Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Dziś vlog nietypowy, nie do końca daily vlog, nie do końca co jem w ciągu dnia, coś pomiędzy, ponieważ tym filmikiem, dzisiejszym filmikiem chciałabym rozpocząć serię wegańską na tym kanale. Od dawien dawna pytacie mnie, jak to jest z weganizmem w Korei, jak on wygląda, co robią weganie w Korei, czy trudno jest być na diecie wegańskiej w Korei. I właśnie tym się zajmiemy w tej serii, w kolejnych odsłonach, w kolejnych filmikach. Może uda nam się porozmawiać z jakimś weganem w Korei, może pójdziemy do jakiejś knajpy wegańskiej, wegetariańskiej gdzieś w Seulu, kawiarni, może piekarni. No zobaczymy, co tam znajdziemy. Będę odpowiadać na różne Wasze pytania na temat weganizmu. Zastrzegę może od razu, że ja nie jestem weganką i przez tę serię po prostu sama się będę uczyć i będę się starała po prostu najrzetelniej przekazywać Wam informacje, których sama się nauczę tutaj przez właśnie tę serię. Na początek pomyślałam jednak, że fajnie byłoby zacząć od czegoś praktycznego, od takiego wyzwania. Więc dzisiaj wyzwanie. Co jem w ciągu dnia, ale wersja wegańska. To znaczy, pomyślałam, że cały dzień będę jadła tylko wegańskie rzeczy i żeby jeszcze utrudnić sprawę, nie będę gotować. No bo każdy może sobie coś pogotować, tak? A chodzi o to, że w Korei ludzie są zabiegani, nie zawsze mają czas, żeby gotować w domu, sobie coś przygotować na przykład i muszą żywić się, stołować na mieście. Czy to w sklepach całodobowych, czy w restauracjach. Zwłaszcza jak pracują. No ja pomyślałam sobie, że właśnie też tak zrobię, że będę cały dzień się żywić na mieście. Znaczy niekoniecznie, że muszę iść do restauracji, tylko żeby po prostu coś kupić i przyjść do domu i to zjeść na przykład. Bo ja pracuję z domu, także to tak jakby była w biurze, prawda? Opcji dla osób, które nie są na diecie wegańskiej, tak, że jedzą mięso, nabiał i wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego. Tych opcji jest mnóstwo, po prostu wystarczy wyjść. Mamy jedną, drugą, trzecią restaurację, mamy te wszystkie sklepy całodobowe, gdzie można sobie kupić jakieś lunchboxy, coś, ale zastanawia mnie, czy te same opcje są dla osób, które są na diecie wegańskiej, tak? Czy weganie mają taki sam wybór jak osoby jedzące mięso. Podejrzewam, że nie, ale sama chciałam się o tym przekonać. Podjęłam więc wyzwanie na śniadanie, obiad, kolację oraz deser, jakieś przekąski. Będę jeść tylko wegańskie rzeczy, które uda mi się znaleźć na mieście. Będę patrzeć na składy. Wiem, że olej palmowy jest dosyć kwestią sporną wśród wegan. Niektórzy uważają, że jest nieetyczny, więc nie powinien być jako wegański, chociaż sam produkt jest wegański. Wiem, że też miód jest niewegański. Wy powiedzcie mi, drodzy widzowie weganie, jak wy się zapatrujecie na tę sprawę. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. A tymczasem, nie przedłużając, spójrzmy, jak wygląda mój dzień, kiedy jem tylko wegańskie rzeczy. Zapraszam. Zostańcie do końca, bo to będzie podsumowanie i co mi najbardziej smakowało. Lecimy. Dzień dobry, kochani. Klamka zapadła, decyzja podjęta, dlatego o 7 rano wyszłam specjalnie dla Was. To jest to poświęcenie.
No bo ma być na mieście, no to będzie na mieście żywienie się. Idę szukać, znaczy szukać, w sumie wiem, co zrobię, bo pójdę po kimbap. No ale niestety w kimbapie, nawet jak jest powiedziane, że to jest kimbap zwykły, warzywny, tak naprawdę jeszcze jest w tym szynka, może być na przykład ciasto rybne albo coś takiego, więc będę musiała zamówić specjalny kimbap. Zobaczymy, co panie powiedzą w kimbapiarni, czy w ogóle mi coś takiego sprzedadzą. Zobaczymy. Idę. Gorzej jak się okaże, że jest zamknięte, to nie wiem, co zrobię. Bo gdyby było później, to bym poszła na przykład na rynek i koniec sprawy, bo na rynku mogłabym kupić coś pewnie, no ale na ryneczku naszym, targu, no teraz nic też nie ma, bo wszystko zamknięte, jest za wcześnie. Jest otwarte, jest. To idziemy. 안녕하세요. 하나는 김치 참치 믹스 하나랑요, 일반 하나? 그리고 그 조금
참치하고 김치하고 믹스 하나, 일반 하나, 또 하나는.
네네네. 네. 하나는 좀 특이하게 할게요. 혹시 그 일반인데 그 동물성 재료 다 빼주실 수 있어요? 계란이나 햄이랑 그런 거 빼주시고 야채 조금 더 많이 넣어주시고.
아, 예. 하나만 그렇게 빼라는 거죠?
네네, 하나만요. 그 야채만 넣어주시면 네네네네.
야채만?
네네네.
이거 세 개?
네.
단무지는?
단무지도 돼요.
언니 이거 일반. 이거는 표시를 해줘. 응, 알았어.
아, 네.
저녁에 와서 매실진 어딨어요?
감사합니다. 안녕히 계세요.
네, 일반.
Udało się. W ogóle zero zbędnego komentarza. Panie bardzo miłe. Zresztą te panie mnie tutaj znają, tylko nigdy nie robiłam takiego zamówienia, więc się pewnie troszeczkę zdziwiły. Ale zamówiłam nasz zwykły zestaw, czyli kimchi z tuńczykiem. Zwykły, dla porównania kupiłam taki zwykły warzywny niby, ale zobaczycie, że tam będzie na przykład jajko i szynka. I kupiłam taki właśnie same warzywka. Bez problemu, pani tylko zapytała, co chcę, pokazać miałam nawet. To idziemy to zjeść teraz. A się jaram, że się udało. Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Tedzin ma swój kimchi z tuńczykiem, ma zwykły, a ja będę jadła teraz ten wegański. No to próbujemy. Moje warzywka.
나는 안 나오는 것 같은데.
Nała.
나와.
Mhm. Wiecie co? Nie jest źle. W ogóle chciałam z kimchi kupić, ale potem się skapnęłam, że to nie będzie wegańskie kimchi, bo kimchi nie jest wegańskie, jak wiecie, bo sos rybny zwykle wchodzi, albo seujot, czyli krewetki solone. Także bardzo małe prawdopodobieństwo, że to kimchi, które tam mają na stanie, jest wegańskie. Musiałabym sama sobie zrobić kimchi, żeby było wegańskie. Ale tutaj mamy ułą, czyli tykwę, mamy danmuji, czyli marynowaną rzodkiew, mamy szpinak, mamy marchewkę, mamy wodorost kim, mamy ryż. Jest spoko moim zdaniem.
Herbata z rana jak śmietana. Słuchajcie, ja wolę ten kimbap od tego zwykłego, takiego zwyklaka z szynką i z jajkiem, bo ta szynka jest taka jakaś niedobra. Nie lubię jej, nie lubię tego smaku tej szynki. Ja pamiętam, że czasami sobie nawet wyciągałam, jak kupowałam takie zwykłe kimbapiki. Jak jest z tuńczykiem i tam z kimchi, no to tego tak nie czuć, ale jak jest po prostu sam, bez niczego, czyli same te warzywka plus ta szynka jest niedobra. Ogólnie to powiedziałam, że będę wszystko kupne dzisiaj robić, no ale mogłam kupić dwa te kimbapy, szczerze powiedziawszy, bo ten jeden to chyba będę głodna. Ale zrobiłam sobie ostatnio hot dog, jak robiłam przepisy do e-booka. Wyszły przepyszne i to jest przepis wegański. W moim przepisie nie będzie ani jajek, ani mleka, ani czego tam jeszcze, masła, niczego takiego. Także przepis jest 100% wegański. No miałam kupować, no ale no głodna jestem, to wygląda tak. No to myślę, że śniadanie mamy załatwione. Widzimy się na obiedzie, na lunchu. Do zobaczenia. Jakby co, targ jest cały już otwarty, więc nie będzie problemu z kupieniem owoców czy warzyw, ale zależy mi na takim gotowcu, bo jak mówię, w tych sklepach całodobowych takie gotowce sprzedają, że tylko się wkłada do mikrofali i ma się lunch. I wiem, że są wegańskie, no ale pytanie, czy będą u mnie tutaj. Wszystkie są z mięsem. O, może to? Nope. O, to słyszałam, że jest wegańskie. Trzy smaki. Jajang, tteokbokki zwykłe i tteokguk. No to mamy coś. Subcio. No ceny takie trochę drogie, nie? Proszę, vegetable bibimbap. Próbujemy. Słyszałam, że to jest wegańskie. Nie wiem na ile, albo tutaj jest boto, czyli masło, więc co oni tu ściemniają? Jeszcze olej palmowy. To chyba nie. Nie weźmiemy tego. A tutaj mamy obiad, tylko <laughs> raczej nie zjem wszystkiego, no bo trochę dużo tego. Jestem ciekawa, czy tutaj ten bibimbap jest wegański, czy nie. Sprawdźmy. No nie jest. Bez sensu kupiłam. I zostają nam te trzy rzeczy. Więc tu jest napisane, że to jest dokuk, czyli ta zupa z klusek ryżowych, którą się je na Nowy Rok, o smaku wołowiny, ale niby jest w tej firmie Veggie Garden, która jest niby wegańska, tak? I mamy o smaku jajang, czyli tego sosu z czarnej fasoli, jeżeli kojarzycie. Jajangmyeon, tylko że tutaj mamy jajang tteokbokki, czyli kluski ryżowe. Tutaj mamy zwykłe tteokbokki, ostre.
Powinnam jeść pałeczkami, ale że mi się zupa z tego zrobiła, no to będziemy jeść łyżką. Nie są złe. Znaczy czuć taką zupę z paczki, nie? Że tak powiem. No, trochę ostre faktycznie. <clears throat> Spróbujmy to też. Bardzo fajny smak. Faktycznie taki wołowiny czuć, że jest taki kremowy, taki tłusty smak, więc w sumie fajnie im to wyszło. Ale szczerze mówiąc, na ten obiad to ja się za klusko ryżuję. Mam trochę obawy, że chwila, moment, będę głodna. Powiedzcie, jak wy to robicie, że nie jesteście głodni? No, to obiad mamy załatwiony. Dam wam później znać, jak szybko zrobiłam się głodna, ale myślę, że zrobimy sobie szybki podwieczorek za chwilkę. Tutaj z mlekiem migdałowym i z kasztanami.
1 hour later. A few moments later.
Dobry wieczór, mamy już wieczór, a więc pora na kolację. Z tą kolacją to ja się trochę wycwaniłam, mianowicie parę dni temu gruchła wiadomość, że w Burger Kingu jest wegański burger. Plant burger się nazywa bodajże i że jest to 0% wołowiny, 100% flame grilled, czyli grillowany burger, że mamy, no to mięsko jest nie z mięska, tak? Także nie ma co przedłużać, zamawiamy. Zamówione i czekamy na zamówienie i tak tylko chciałam dodać, że w ogóle była akcja z tym burgerem roślinnym z Burger Kinga, ponieważ okazało się, że nie jest wegański, jak ludzie pytali tam, czy to faktycznie jest wegańskie, czy weganie mogą zamawiać. Wiecie, zanim ludzie zamówili, po prostu się pytali. No i nie wiem, czy pracownicy, czy tam z Burger Kinga po prostu wyżej postawieni tam od marketingu, czy coś, mówili, że nie polecają to weganom, bo to nie jest wegańskie. No i okazało się, że to dlatego, że jest majonez. I było powiedziane, że jak się jest w restauracji, no to powiedzieć, jeżeli zamawia się przez apkę, no to napisać, że macie tutaj mi zdjąć majonez z tego, nie wkładać majonezu po prostu. No i tak napisałam właśnie w apce, było takie miejsce na napisanie, jak się ma jakieś życzenia, i napisałam, żeby w obu tych burgerach, bo zamówiłam dwa, bo były dwie wersje, zwykły taki plant burger i plant barbecue, czyli grillowany burger. I zobaczymy, który lepszy. Nie ma być majonezu.
너 왜 꼬리를 살랑거려?
Uuu. Mamy plant Whopper. Tu jest napisany majonez, ale powiedziałam, że bez majonezu, więc zobaczymy, czy będzie bez majonezu. A tutaj z sosem barbecue. To próbujemy.
Plant burgera. Jak wygląda w środku? Wygląda, jakby sama bułka była. Proszę. Poprosiłam o wyjęcie majonezu i wyjęli. I widzę, że jest tylko ketchup.
이게 좀 봐. 어, 겁나 큼.
<laughs> To jest Tedzina. O!
와씨.
A, moja imię!
와씨 미쳤음.
O! Strasznie suche przez to, że nie ma tego majonezu. Więc myślę, że ten drugi będzie lepszy, bo ma sos przynajmniej barbecue. O!
와씨 미쳤어.
Tutaj mamy mięsożercę Tedzina, no bo wiadomo, nie namówię go na wegańskiego burgera. Spoko. Ale wydaje mi się, że z tym sosem będzie lepsze, no bo mówię, tu majonezu nie ma. Jak praktycznie nie ma żadnego sosu. Myślałam, że ketchup jest, ale chyba nawet ketchupu nie dali. Specjalnie dla Was przekroję burgera, żeby było widać coś w środku. Uuu, no ten ma sosik. Super. Dobra, próbuję teraz tego. Zdecydowanie lepiej. Jak jest ten sos, no bo majonezu nie było w tym pierwszym, więc był suchy. Trochę tam ketchupu chyba było, ale nawet nie jestem pewna. No a tutaj mamy ten sos barbecue. Jest o wiele lepiej. Chyba się nie udało, zobaczcie. W tym jest majonez. Powiedziałam, że mają mi nie dawać majonezu. Idealnie. Z tym pierwszym się udało. Nie było majonezu. A w tym, no zobaczcie. Dopiero się zorientowałam, jak pół zjadłam. Tak to wynikło teraz, widzicie. Wszystko trzeba sprawdzać. 10 razy.
어.
Dobra. To teraz myślę, że przejdziemy do podsumowania. I tak to wyglądało. Jak mam powiedzieć, co mi najbardziej smakowało? No ten Burger King no był pyszny, tak? Tylko że potem ten fail się okazał z majonezem w trakcie jedzenia. Mimo że powiedziałam, że mają mi nie dawać majonezu i tak? I tylko w jednym mi nie dali majonezu, ale w drugim już tak. Wow. Kimbap był bardzo dobry, ale powiem tak, byłam głodna, bo ta jedna rolka tego kimbapu mi nie wystarczyła, więc trzeba było, zrobiłam błąd, trzeba było kupić dwie po prostu. Był bardzo dobry, bardzo dobry i nawet jeżeli nie było tych rzeczy, to i tak smakowało i zresztą powiedziałam Wam, że ja w sumie bardziej mi smakowało niż ten zwykły z szynką, bo ja nie lubię tej szynki. Jeżeli chodzi o obiad, no w pewnym momencie już miałam dosyć tych klusek, no bo same kluskowe rzeczy miałam. Niestety nie mogłam jeść tego z ryżem, no bo tam były niby jakieś śladowe ilości. No i dlatego nie mogłam tego zjeść. Dopchałam się kasztanami. Kasztany są fajne, mają specyficzny smak. Mleko czekoladowe, migdałowe bardzo fajne. Także ogólnie wszystkie rzeczy były smaczne, tylko trochę byłam głodna, więc drodzy weganie, widzowie, powiedzcie mi, jak wy to robicie, że nie jesteście głodni. Podejrzewam, że no ja tu zrobiłam pewien błąd, dlatego że no, miałam bardzo mało źródła białka w diecie, tak, tej mojej jednodniowej. Tylko chyba w tych burgerach było najwięcej, no bo te mięso takie było zrobione pewnie z jakiegoś tam białka roślinnego, ale To też nie była do końca moja wina, no bo jadłam to, co było dostępne, a widzieliście sami, że no wyboru nie było za dużego. No i teraz od razu może przejdę właśnie do podsumowania. Jeżeli chodzi o wybór, o opcje, no są bardzo ograniczone, sami widzieliście. Fakt faktem, że ja mieszkam w Bucheon i to wcale nie w centrum, więc pewnie opcji jest więcej, jeżeli ktoś mieszka na przykład w centrum Seulu. Bardzo byłam rozczarowana tymi sklepami całodobowymi, że nie było tych lunchboxy, które reklamowano. No moje wnioski są ograniczone, bo tylko mówię o jednym dniu. Dobrze jest znać koreański, przynajmniej no, częściowo, żeby się móc dogadać, bo to pomaga, jak sami widzicie, że Koreańczycy nie robią problemu, jak na przykład powiecie im, żeby tego i tego nie dodawali, no ale to trzeba się dogadać. To też zależy, gdzie się znajdujecie, bo w Seulu pewnie jest łatwiej z angielskim. Na pewno kolejną trudnością jest to, że trzeba wybadać sprawę. Już nie mówię o tym sprawdzaniu składów, tak, że odwracanie każdego produktu, jak jesteście w sklepie i sprawdzanie, czy tam jest jakiś produkt odzwierzęcy, czy nie, tylko sami widzieliście, co się stało z tym burgerem, tak? Mimo że sprawdziłam w internecie, powiedzieli mi o tym majonezie, zrobiłam notatkę, żeby mi odjęli ten majonez, to i tak koniec końców ten majonez się w tym burgerze znalazł, więc trzeba wszystkiego naprawdę pilnować. Na plus jest to, że świadomość Koreańczyków jest coraz większa, że więcej opcji się pojawia, no, że pojawiają się te lunchboxy, pojawiają się jakieś przekąski, coś tego typu. I no, ludzie już nie patrzą na to tak dziwnie, chociaż wiadomo, że to jest nadal mała liczba stosunkowo, jeżeli chodzi o proporcje, tak, między opcjami mięsnymi a opcjami niemięsnymi, to jednak ta dysproporcja jest spora. Jako ciekawostkę jeszcze powiem Wam, że Korea ma grupę osób, która tradycyjnie nie je mięsa i są to mnisi buddyjscy. Tutaj mam dwie książki, które sobie kupiłam. Sorry, nie umiem tak ładnie pokazać. I to są książki z przepisami jedzenia świątynnego. W świątyniach buddyjskich mnisi jedzą głównie wegańsko, chociaż no w sumie jak czytałam tutaj tą książkę, którą napisała mniszka, ona mówi, że w sumie nabiał to oni jedzą. Także no, to nie do końca jest wegańsko, ale jak sprawdzałam te przepisy, to tutaj żadnego nabiału poza jedną opcją chyba nie widziałam. Także prawie w 99% jest to jedzenie wegańskie i ja się tutaj troszeczkę z tego będę uczyć teraz. Kiedyś w Korei była możliwość, żeby robić temple stay, czyli w świątyni się zostawało na noc i tam się jakby zażywało tego życia świątynnego łącznie z jedzeniem. No teraz ta opcja troszeczkę odpada, ale kiedyś może się uda, to w tej właśnie serii wegańskiej coś takiego byśmy zrobili. No oczywiście nie będę mogła tam mieć kamery raczej, ale mogę opowiedzieć o moim doświadczeniu, jak to wyglądało. I z chęcią to zrobię, bo zawsze w sumie chciałam, chociaż przerażało mnie to, że tam o 4 czy 3 rano trzeba wstawać. To trochę było takie tego. Ale to jedzenie wygląda naprawdę super. Jeżeli byście byli zainteresowani na przykład, żeby zrobić parę przepisów z tego, jakichś tam, no to dajcie znać, bo ja sama jestem tym zafascynowana. Także to nie jest tak, że wegańskiego jedzenia totalnie nie ma w Korei. No jest, tylko jest też bardzo dużo opcji no, mięsnych. Mam nadzieję, że ten mój eksperyment Wam się podobał. Dajcie mi znać, jak sobie poradziłam.
Trochę błędów zrobiłam, no ale to był mój pierwszy raz. Jeżeli jesteście weganami albo interesuje Was kwestia weganizmu w Korei, to koniecznie dajcie również znać. W komentarzach zostawcie pytania, kwestie, które Was nurtują, interesują, które chcielibyście, żebym odpowiedziała czy zaadresowała w kolejnych filmikach. No i co? Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i widzimy się następnym razem. Dzięki, że oglądaliście, że byliście ze mną. Pa, pa!